To tak, ja właśnie wstałem, wyfiletowałem pierwszy raz rybkę i jem sobie teraz śniadanko, jakim jest jajeczniczka. A potem będziemy szli na rybki. Jednak tak okazało się, że nie płyniemy na ryby, tylko płyniemy pływać i zbierać takie małże, które wczoraj jedliśmy. O. Więc ubieramy się w piany, w kaptury, w rękawiczki, w buty i płyniemy po naszą dzisiejszą kolację. Tutaj są nasze zdobycze. Małże długo je zbieraliśmy. Pyszniutkie są. Dzisiaj będziemy smażyć. To tak, teraz powiem, jak takiego małża zdobyć, yy, obrobić, czyli jakby flaki wywalić i inne niedobre rzeczy. I jak go jakby zrobić, żeby był jeszcze lepszy niż jest, a i tak jest giga dobry. Więc tak, łapie się je na niby dwudziestu dziesięciu metrach, ale my je łapiemy mniej więcej dwa, trzy albo cztery metry.
No, dzisiaj już głębiej pływałem.
No to może pięć albo sześć, ale są bardzo py- pyszne. O. I tak. One są tak przysypane lekko piaseczkiem, żeby jakby nic ich nie zauważyło. I zbiera je się tak, że jak się podpływa do nich, to albo się wtedy już zamykają, albo jak się je tak dotknie, to się zamykają. I to oznacza, że ta małża jest żywa. Jeśli się nie zamknie, to możecie podnieść i tam zobaczyć. Chyba że się zamknęła wcześniej, no to zbieracie i bierzecie. I tak, co jeszcze o niej powiedzieć więcej? I że, że wszyscy tu się nawet podniecają, że są takie pyszne i że nazywają się one małże Świętego Jakuba. Ale naprawdę są dobre, więc tatuś zaraz pokażesz, jak je przyrządzić. Bierz te, tego. O, tak, dużego bierz.
Dużego. Czyli ten jest ładnie otwarty, to weźmiemy tego.
O, no, zamknął ci się w rękę. Proszę.
Do końca dam.
Tutaj się wbija nóż.
Wkłada nóż, się tnie po, po dolnej krawędzi.
Wkłada się nóż i się tnie po dolnej krawędzi, żeby tak jego mięsień odciąć.
No ten akurat nie wyszedł idealnie, ale
O, tutaj jest kawałek mięśnia.
wyszedł mi z tego.
Teraz flaki się wyciąga, tak się wyjeżdża aż do mięśnia, o. I się je odrywa. Trzeba uważać, żeby takiego czarnego właśnie nie rozlać, ponieważ podobno jest bardzo niedobre i coś tam. Tak nam jakiś pan mówił, ale nam się nigdy nie rozlało i chyba nie, jednak nie zamierzamy, żeby się to stało. Potem się tak od, odcina mięsień od górnej warstwy i także od dolnej. No i jest już gotowy.
No już jest czub za gruby.
Teraz dokładnie czyszczę muszelki po małżach, aby posłużyły nam za talerze.
Teraz pokażę, jak przyrządzić takie małże, a bardziej ich mięska, więc biorę na rozgrzany olej jedno takie mięsko. O, kładę je i włączam stoper na minutę, ponieważ to ma się robić. Nie, nie trzeba dokładnie minuty, ale ja na przykład tak robię, dokładnie minutka. Czasami można przycisnąć, bo się jakby dociska do tego ciepłego niby bardziej robi. Przynajmniej ja tak uważam. I z każdej strony trzeba tak minutkę, albo właśnie mówię około minuty. I z drugiej strony tak samo minutkę. I tutaj widać, że się w niektórych miejscach trochę pobrązowiło i że jest ogólnie bardziej brązowe. Tak wygląda już na naszym talerzyku, czyli muszelce. W środku jest już nalana cytrynka, żeby było lepsza, bo z cytrynką nabiera więcej smaku. I teraz będę testować ten, to ma, małże. Testuję.
Jest bardzo dobra. Jest ona bardzo słodka. Ma słodkie mięso. I nie wiem, czym smakuje. Smakuje morzem na pewno. Cytrynka dodaje czegoś takiego jakby bardziej kwaśnego i jest bardzo dobra.